Ale nie wiem czemu w tym środkowym ulu one próbują wejść na łączeniu korpusów. Czy korpusy krzywo stoją, czy co? Zobacz.
Czekaj, nie chcę ich tu nadeptać.
No nie, nie można ich tutaj.
Odsuń światło. No się cieplej zrobiło, to i z tego wyleciały.
No. Słoneczko wyszło. Drzewo. Ja ci kupiłam nowe kapcie. Widziałeś?
No już na nogach lepi sobie.
A co ty mi nasypałeś?
Pyłek.
Kurkumę?
Marihuaniny.
Pyłek mają.
No i do ula wleciała z pyłkiem.
Proszę?
Do ula poleciała. Jak szaleją. Cała w pyłku.
Co, co?
Cała w pyłku.
No się tarza. Tamta na środku się przewraca.
W tym torfie ile ich tam łazi.
No tutaj też usiadło chyba.
No i co? I ojciec to wyciął, a to znowu wyrosło.
To nie wyrosło, tylko nie wyciął wszystkiego. Zostawił te badyle, nie wiem po co. Tak nie kręć się w kółko, bo one tu na ziemi siadają, wodę zbierają.
A czemu ona tak siedzi? Się podpala?
Tak.
Śpi.
Się dogrzewa może.
Chyba nie, bo to jest zbierane.
Bo co jest?
Nie, bo to nie
Jak można później.
Przed chwilą wszystkie latały sobie, ten, kulki robiły na nogach, teraz wszystkie siedzą w środku.
Panie!
No to to jeszcze i kulki na nogi, i wpuszczaj, i wszędzie biorą. Na
Na nogi.
Co ty robisz?
grzbiet. Co?
Na nogi, tylko one w powietrzu sobie lepią.
Jezu, włosy mi się zaplątało?
Nic się nie zaplątało.
Poleciała, nie trzyp się.
No, dużo ich przyleciało. Dobra, idę.